Sieman, siemango, ja jestem Adixy, a to jest HuśBox za Adixem. Dzisiaj budujemy, budujemy, co ja miałem budować? A szklarnię. O matko, buduj szklarnię, a ty buduj szklarnię, matko. Tak, ale zrobiłem jednemu, to nie mam. Szklarnia będzie z, głównie z desek i szkła. Jak to szklarnia? Albo poczekajcie, mam jeszcze jeden pomysł. Pszczoły jakie. Tego nie lubię tych pszczół. Jeden, dwa, trzy, cztery. Jeden, dwa, trzy, cztery. Cicho nagrywam! Matko, sorry ludzie. Jeden, dwa, trzy, cztery. Sorko ludzie, ale pies, czekaj, babcia się akurat. Jeden, dwa, trzy, cztery. Jeden, dwa, trzy, cztery. Dobra, nagrywam! Cicho! Cicho! Sorry ludzie bardzo, ale... Nagrywam, masz być cicho! Sorry ludzie, ale... Tu będą... Tu jest mniej więcej środek. Może nie? Poczekajcie, jak tu dam bloczek. Tu, to, tu jest mniej więcej środek, okej. Co gdzie gdzieś? Się co pokazuje. Sorry za te krzyki na początku, ale jak zwykle u mnie czasami są krzyki. Sorka. Jeszcze raz, dobra. Dzisiaj budujemy szklarnię. Skończymy ją od razu pewnie, jeśli materiału nie zabraknie. Dobra, od razu chciałem powiedzieć, że... Co ja chciałem powiedzieć? Tak. Yy, chciałem się dostać, chcę się dostać na huś, serwer Huśboxa. Mog... Bardzo małe szanse są, że będą z niego odcinki, bo nie wiem, czy się dostanę. Ale jeśli się dostał, odcinki będą. Ale nie sądzę, że się dostał na serwer. Bo zgłoszenie za późno wysłałem. Pewnie już mają całą ekipę.
Ah, jeszcze jakby ktoś widział, jak mogę rozpowszechnić kanał, albo któryś z widzów ma jakiś dobry kanał, który mógłbym się trochę pomóc wybić na tym YouTubie. Bardzo bym prosił, jak jest ktoś naprawdę popularnym YouTuberem, albo zna i by mógł mi pomóc, na przykład na, na lepszą jakość filmów, jak nagrywać, czy ktoś jakiś poradnik zna, jak lepiej nagrywać na YouTube. Na YouTube? Na jo, jo, no YouTube, ja to nazywam na YouTube. To chętnie bym wysłuchał. Bardzo was proszę o jakiś poradnik czy coś. Bo ja jestem małym youtuberem i się boję, że mnie YouTube na przykład zdejmie. Albo stracę manę do nagrywania. Cholera, już nie mam. To jest dopiero druga ściana. Ta. Będzie taka ściana szybowa. To ile mi na dach pójdzie? O matko, cztery staki drewna. Szkła? O matko, ja mam tylko dwa. Ludzie, poczekajcie, pójdziemy do domu po więcej szkła, bo mi się już kończy. Mogę się jeszcze trochę chrypić, bo jest trochę jestem chory, ale powinno i dobrze. Dobra, a tu miał być płotki, ale mi się brakło. Powiedziałem, że ja pies dorobię. Tu miała być na wyprawę o ten mięso, ale z tego powodu, że obiecałem sobie szklarnię, no nie wziąłem szkłem. Bez komentarza. Jeden, dwa, trzy, cztery. Później tu przyjdziemy. Niech się przepali. Wiem bardzo, że szkła pójdzie na tę szklarnię, ale chcę szklarnię mieć w ogóle. Wiem, że ona powinna być mniejsza i to wszystko. To surowców pójdzie. Jeśli dzisiaj nie skończymy, to ja skończę poza odcinkiem i zrobimy. Poza odcinkiem z tego powodu zrobię, pewnie dlatego, że nie chcę, dzisiaj mi się chciało w następnym odcinku tego robić. W następnym odcinku chcę zrobić wyprawę. Ale nie jaką ostatnio taką wyprawę, wiecie, że pam, pararam, pam, łazimy po krzakach, zbieramy te głupie żarcie. Tylko tym razem chcę iść na taką wyprawę, co I taką wyprawę, o to mi chodzi, że pójdę raz, dwa, trzy. Poczekajcie, sorry, zaliczę, ale raz, dwa, trzy. No. Na taką wyprawę z prawdziwego zdarzenia, czyli pójdziemy na przykład, na pewno pójdziemy poszukać mięsa. Na mięso będzie taka wyprawa, taka wyprawa bardziej. Oj. Czy nie mam w skrzynce jeszcze więcej szkła? Klas. O mam, ludzie, a ja się martwię, że mi szkła zbrakło. He, heszki. A ja idzie. A, dobra, tam to się przyda. Nic nie mówiłem. Co ja robię? Tu nie miało być tak. Tu miało być deska i potem będzie dopiero. Tak, właśnie chcę się dostać na serwer HuśBox. Dlatego, że tam grają dobrzy youtuberzy. Nie, nie że grają, co nie? Tylko chciałem dołączyć do tego grona Huśboxa. Bo chciałem wam jakoś tak bardziej... No wiecie, ja wszystkich modyfikacji nie znam, na przykład. Nie znam tamtego, jak to się nazywa? Takiego z książeczkami, takiego czegoś. Na przykład znam trochę, znam sporo z Galacticrafta, znam Tancrafta w ogóle nawet nie znam. Na przykład Husiek, czy tam inni, na przykład Majagi, to kto tam jeszcze gra? Pewnie Rikowy, jeszcze kilku youtuberów zna, gra takich potężnych, co znają tę modyfikację na dwieście procent. Ja jestem trochę zmieszany, prość o przyjęcie. Wysłałem zgłoszenie, ale pewnie mnie nie przyjmą. Powiem wam to tak, że ta seria mo... jest jeden procent szans, że się pojawi u mnie taka seria. Z HuśBox serwer, ale to zależy tylko od Huśka. Od Huśka, od Husiałki zależy. Od Huśka i tam od ekipy przyjmującej na ten serwer. Ponieważ to oni decydują, czy mnie przyjmą, czy nie. Dobra, nie będę o tym mówił, bo potem ludzie się napalicie pewnie, że o, Adi nagra z tego serwera, a potem dupa nie nagra przecież, bo nie przyjęli go. Pewnie mnie nie przyjmą, jestem pewien. Tylko cholera, coś tu źle zrobiłem. Coś tu źle zrobiłem. Nie, dobrze. Coś mi się źle wydawało. Coś mi tak źle wydawało.
Ale jeśli by mnie przyjęli, bardzo bym był zadowolony z tego powodu. Możecie się spróbować do, kan do na kanał Sida, ten dwudziestoczterotysięczny wbić. Tam, żeby też mógł filmy wstawiać czasami. YouTuberstwo, jak youtuberstwo. Trzeba się jakoś spróbować wybić trochę na tym YouTubie. Bo jak się nie wybijesz na YouTubie, to tracisz chęć. Ale jak masz też dużo widzów, to ci się nudzi to. Dlatego ja lubię was, widzowie moi. I z okazji, nie wiem, czy to będzie czterdziesty pierwszy, czy jeszcze nie. Nie wiem, ale na pewno z okazji, to chciałem pół, na pewno chcę z okazji, jak będzie tych, yy, chciałem zrobić taki, jak to wam nazwać, specjal, ale na pięć, na ile? Już mam chyba na dwudziesty, jak, no chciałem was tak, yy, odwiedzajcie moje filmy, ponieważ na trzysta tysięcy wyświetleń, albo na dwudziestu widzów, albo na dwudziesty dwudziesty odcinek HuśBoxa, nie wiem co będzie pierwsze. Yy, chciałem mały specjal, czyli na przykład jak będzie to dwudziesty odcinek HuśBoxa, to będzie dłuższy odcinek. A jak coś takiego, to może jakieś specjale czy coś. Aha, tu jest skończyłem deską. A teraz jest... Nie, nice to wyjdzie, ludzie, szczerze. Fajna szklarnia. Jeszcze trzeba tu wody porobić, o Boże. Jeszcze nie mam materiałów, trzeba będzie tu... Czekajcie, od razu pójdziemy po wiadro. Po coś do żarcia. Bo już mi się żarcie kończy. A, a co tam jest teraz będzie pewnie pytanie. A tam to jest coś, co wam pokażę pod koniec odcinka. O, niedobry, a nie chcę pokazać. Tam nie ma nic do ukrycia, naprawdę. Tam jest tylko... Yy. I na przykład to i trochę patyków. Nie mam patyków. Ja pier... Czekajcie, zrobić patyk. No i dobra. Yy, mam tu drewno. Okej. Wiadra. I pół płytki, mam jakiś materiał. Hmm. O, stone. Nice, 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 nice.
Sześć, o, tak szóstka. Trzydzieści sześć, no. Hmm, powinien wystarczyć. A nie, nie. Ajaj. Dobra, tak to muszę wrócić. Nic nie mówię, bo i tak będę musiał wrócić. Skończymy szklarnię, spróbuję to zasiać. Tak, pięć minut przed końcem odcinka od razu wam pokażę, co tam buduję. To takie, takie burżuj, taka jakaś habira, jakiś burżuj tam, co tam jest, co tam Adi buduje, bombę jądrową, nie, reaktora. Od razu mogę powiedzieć, że to nie jest na pewno reaktor atomowy. Bo jakbym chciał budować reaktor atomowy, to ja bym raczej go przy domu nie budował. Bo pamiętam, co się stało jednej osobie, chyba na wizji. Ta, na wizji chyba, jak tam się se gra, se gra, gra, co nie ludzie? Taki był odcinek, że gra, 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 gra. Jak się nie zorientował, że mu się pręty paliwowe prze ten e, chłodziwo w starszych wersjach tego modu. Znaczy się chłodziło lodem czy czymś. Nie pamiętam, jak to youtuber się nazywał, ale jak tak grał, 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 wiecie, o co chodzi. Gra, gra, zapomniał wymienić prętów i włączyć generatora. Jak mu pizło pod chałupą, to krater na taki miał, że nic z chaty mu nie zostało. A co tam żyło, czyli jego zwierzęta, wszystko się... Uuu, uuu, zbrakło mi, zbrakło mi tego, chyba tego nie mam. Uuu, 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 smutno mi teraz, bardzo smutno. Zbrakło mi szkła. Powinno się przepalić. O, pięćdziesiąty pierwszy dzień już naszego huśboxa. To ja chciałem sobie wziąć poza tym. To się będzie piach, szkło poniosę. Nice. Wrzucę drugi stack. Polecę od razu po szkło. I wrzucę drugi stack. Na pewno jeszcze ze stack pójdzie. A stąd co chciałem wziąć? A to mniej więcej wszystko. Jeśli wejdzie wszystko do kieszeni, to fajnie, jeśli nie, to się trochę zmartwię. O, jeszcze pyry to to. I trochę piachu z pustego tam. Dobra. A to żarcia. Żarcie nie wzięliśmy. Ja coś pokazywałem chyba sobie. Cztery kurczaka. A może wystarczy.
Yy. Dobra, tu. Dobra, tu, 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 tu. Mamy wrzucone. Potem chyba nagram odcinek do Minecraft z Seedem. Tak jak skończę szklarnię. Wszystko gotowe do pokazu. Można czekać z tym złożyć na HuśBoxa, skończę szklarnię. Ta, lecę skończyć szklarnię. Ale lepiej, ale skończyć szklarnię. A jeden problem, ta, jaki? Yy. Po pierwsze nie mam chisela przy sobie. Potatoes, pumpkin jakieś. I tak chciałem stąd wziąć chisel i drewno. I wiadro. Mało ten watermill daje, a dużo on kosztuje. Jeszcze to wetnę i chyba nam wystarczy. Pamiętajcie, nie klikajcie w jeden w tym huśboxie na na bloki, nie, na bloki z chiselem, ponieważ wam skraszuje Majka. Taka uwaga. Czy tam porada. Dla mnie to jest uwaga, ponieważ no Husiek powinien sprawdzić trochę tą paczkę bardziej, ale to jest może modyfikacja jest się jakieś, nie wiem, na zdefragmentowane na przykład na takie szkło, to mi Minecraft tak crashowało. Nie chcę tego próbować. Nie, najlepsze jest to, że skrasuje mi Minecrafta, a jak włączyłem go ponownie, to się zrobi inna wersja szkła. Oj. Czego teraz ja trzymam chisel w plecaku? O, fuck. Dobra. Jeden, dwa, trzy, cztery. Jeden, dwa, trzy, cztery. Jeden, dwa, trzy, cztery. Dwa, trzy, cztery. Jeden, dwa, trzy, cztery. Jeden, dwa, trzy, cztery. Jeden, dwa, trzy. Tu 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 jeden, dwa, trzy. Tu. Tu.
Tu będzie trzeba to zrobić. Jeden, dwa, trzy, tu. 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 Jeden, dwa, trzy, tu. Od razu to uzupełnimy. Od razu nie mówię, że będzie jakiś podział na to. Skąd posadzone na... Pff, odrąbał się. Szczerze, nie będę. Nie będę robił jakichś specjalnych. Tu marchew, tu kalafior, tu pędy bambusa, tutaj sól, nie, sól się sadzi, tu pieprz. No pieprz, no pieprz się sadzi. Od razu, o. To od razu. Skąd mam tyle wiaderek? A robiłem coś wcześniej. Dobra, obsydian robiłem. Szybciej mi wchodziło wiadrami. Potem założymy, jeśli będzie dobrze, to nie będę, to jeśli to jest źle, nienawodnione, to wtedy będę poszerzał metodę wodnową. Tak, dach się jeszcze nie skończył, dach to już skończy pewnie poza odcinkiem, bo już dwadzieścia minut, o dwadzieścia minut nagrania. Ja miałem wam pokazać, czy tam jest, ojoj, niedobre. Dobra, wypełnię tylko to, co mam w wiadrach i pokażę wam, co jest. Cholera, gdzie mój hełm? Ludzie, co zrobię z hełmem? Mogę bez hełmu, ale coś. Dobra, pokażę wam wreszcie, co tam jest. Tu kończę szklarnię już poza odcinkiem. To była początek, której cała szklarnia skończyła na, na odcinku, od razu mówię. To hełmofon. Tu jest mój nocnik nowy. Dobra. Hełm. Dobra. Tu, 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 tu. Widzicie, tu nic nie ma oczywiście. Tu miała być, tu będzie rów wykopany, ale to wcześniej skończone. O, na łopaty. Skończę, skończę po łopaty, zaraz wam tam pokażę w środku. W środku nie ma nic zbytnio ciekawego. Łopaty tak powiem. Jest taki mur.
Serio, znaczy kto kopiele. Jeśli mi coś przylezie z, z, tej, z tego miejsca, to bój się Boga, panie. To też skończę za też muszę tą wodą wylać. Patrzcie, tu jest tak. Teraz zbyt nie liczy. Ten mur ma być jeszcze tu wyższy. Tylko już nie wiem surów, co do... O no, już moja siostra lezie. Kurde. Już kończę odcinek, ona nie przylezie. Dobra. No bo budynek jak budynek, co nie? Tu przejście dalej. Taki budynek, no budynek jak budynek, co nie? W środku. Furtka. A tu, o jak creeper. Dlatego tu jest piach. Widzicie, budynek w środku taki. Zwykły budynek. A co tu jest? Teraz się spytacie. Pokazał budynek, powiedział co to jest. No budynek kwarantanna. To jest takie, jak wam powiedzieć, trochę dobre, trochę niedobre. To jest taki, jak wam nazwać, budynek. Wow, a nie wyjaśnił, co to jest budynek. Nie, to nie jest zwykły budynek, to jest budynek typu laboratorium. Tam będę wykonywał wszystkie moje... Tam będą wykonywane wszystkie na przykład eksperymenty z, chemik z Chemical X i z tymi podobnymi rzeczami. Tak, to bardziej ogrodzę oczywiście od razu, jak ktoś się pyta. Matko, zrobi tam eksperymenty naukowe wybuchnie. Nie. Tam będą eksperymenty naukowe typu bomb, dynamit, yy, moby. Ale to służy mi jako, jako <coughs> torka. Mob grinder. Yy, mob taki miał tam grinder, to jest taki bardziej obiekt obudowany cegłami, czymś i jeszcze co nie, żeby było tylko, żeby nic tam nie właziło. To będzie takie y, laboratorium. Laboratorium? Przecież masz w domu laboratorium, w chatce, to nie? Labo jak labo. Ale to nie jest laboratorium takie jak mam w domku, takie, wiecie, generator, macerator, to wszystko, to nie. To jest moje dobre laboratorium. To jest laboratorium testowe, czyli na przykład jak będę chciał zrobić bombę jądrową, to Jakiś lepszy dynamit czy coś, to będę mógł testować. Od razu mówię, będzie wzmocniona konstrukcja, będę obudowywał to. Muszę to mur skończyć. Jeszcze zrobię nad tym koblowy mur, spokojnie. Właśnie na odcinku wykopię trochę rowu. Widzicie? To jest bardzo cholera niebezpiecznie, bo tu jestem nad jaskiniami. Jeśli mi coś pójdzie nie tak, to wystarczy, że puścimy tutaj piach i nikt nie wlezie. Dlatego tu ma być woda. Dobra. To chyba tyle. O Jezu, stąd leść. Widzicie? Taki zwykły mur. Tu jest taki drewniany obudówka. Żeby nic, pierwsza faza, tam jest... No z tej strony zbytnio nikt nie przelezie, bo tu jest bramka. A tu jest to i to. W następnym odcinku pójdziemy na wyprawę po mięso, na polowanie. Gdzie byśmy mieli jak się wsnali. Słuchajcie. Dobra. To na tyle w tym odcinku HuśBox z Adixem. W następnym wyprawa po żarcie. Łuka buka. Będzie walka o mięso, mięso. Yy, spróbuję dzisiaj nagrać jeszcze po tym. O Jezu, wpadłem. O fuck, gdzie dwa i pół serduszka, jeszcze to wodę leję. Yy, potem jeszcze nagram do Seeda. Spróbuję tam też się dostać do Minecraft Seedem solo. Dobra, to na tyle w tym odcinku. Dziękuję wszystkim za obejrzenie odcinka HuśBox z Adixem. Pozdrawiam, Adix. Jeśli nie problem, podajcie łapkę w górę lub subskrypcję. Dzięki, cześć!